Wolności! Ku wolności! Ku wolności! WZN, wojownicy, a nie?
No dokładnie, łapeczka leci, tutaj nie ma inaczej, ale lecimy razem ze mną, okej?
Jeszcze mamy!
Zaczynamy, zaczynamy, normalnie całym ciałkiem chodzimy, jak kociaki, nie? Yeah, baby, nie, wiesz co to jest?
Jak Mateusz daje?
Ku wolności, wyswobodził nas Chrystus, ku wolności, duszy, ciała i umysłu, ku wolności, z diabelskiego ucisku WZN, wojownica, nie? Ku wolności, wyswobodził nas Chrystus, ku wolności, duszy, ciała i umysłu, ku wolności, z diabelskiego ucisku WZN, wojownica, nie? Dawajcie dwie łapki na boki, to jest najlepsza partia.
I na boki!
Ku wolności, wyswobodził nas Chrystus, ku wolności, skruszył grzechów kajdany, ku wolności na życie, brak ci już pomysłu, ku wolności, ty w sercu masz miłości za nich, wiary, miłości, nadzieję, wysłałeś do hospicjum wiary, miłości, nadzieję, miałeś za nic, do wytrzymałości granic, hedonizmem opętani, jakby zamknięci w najciemniejszych lochach. Rzuceni bez nadziei do cuchnącej otchłani, otoczeni mrokiem jak pawicą żarłocznych piranii, nie zatoniesz jak Titanic, do wolności przystani, jak daleko jeszcze ku wolności, tak, razem za Jezusem chodź, podążaj z nami, nie chodzi przecież tutaj o pokrastani, lecz by tych z niewoli w końcu runęły ściany, WZN w mocy ducha podkłada dziś dynamit ku wolności, wyswobodził nas Chrystus ku wolności, duszy, ciała i umysłu ku wolności, diabelskiego ucisku WZN, wojownicy, a nie? Ku wolności, wyswobodził nas Chrystus ku wolności, duszy, ciała i umysłu ku wolności, diabelskiego ucisku WZN, wojownicy, a nie?
Dwie łapki i do przodu!
Dwie łapki i do przodu lecimy, wariaty!
Lecimy wszyscy!
Ku wolności biegną wyrwani z niewoli, ku wolności biegną chłopaki z WZN, ku wolności prowadzi nas Chrystus w głównej roli, ku wolności modlitwa staje się jak tlen, ku wolności w Chrystusie tworzymy dziś powoli, ku wolności pędzimy jak rozpędzony bolid, ku wolności Bóg uczy nas samokontroli, by dostrzegać zasadzki, daje nam wzrok sokoli, ku wolności projekt trwa, dopóki Bóg pozwoli, ku wolności świeży nowego życia oddech, ku wolności narodzić się na nowo jest cudowne, nie chcę już odpadzać biegiem za nadobne, ku wolności wolę, uczucie niewymowne, ku wolności wyrwani jak z Guantanamo, wiem, że ty, brachu, możesz tego doświadczyć tak samo, wiem, że ty, siostro, możesz tego doświadczyć tak samo, ku wolności wyswobodził nas Chrystus, ku wolności duszy, ciała i umysłu, ku wolności z diabelskiego ucisku WZN, wojownicy, a nie? Ku wolności wyswobodził nas Chrystus, ku wolności duszy, ciała i umysłu, ku wolności.
Diabelskiego ucisku WZN, wojownicy, a nie
Spartan wszyscy. Uwaga! Teraz jedną łapkę, ale tak na grubo. Prawa ręka i jedzie do przodu.
Ku wolności przeciw złemu tworzymy ruch oporu. Ku wolności postaw krok, dokonaj wyboru. Czasem myślisz, jestem wolny, ale tylko z pozoru. Duch Pański pełni rolę napędowego motoru. Ku wolności drogę ukazujemy dziś na forum. Wolność dziś odzyskaj według Ewangelii wzoru. Odzyskaj dziś dziedzictwo do niebieskiego dworu. Ku wolności wręczam klucz podczas tego utworu. Nie chcę toczyć sporu, to kwestia odbioru. Ku wolności potrzeba odwagi i honoru. Nie chcesz przyjąć prawdy, mówisz za ferworu. Tylko prawda nas wyzwoli z niewoli kłamstwa, terroru. O wolność swoją innych włącz się do walki ferworu. Ku wolności wyrwani z ciemności do światłości. Ku wolności miłosierdzie nie oznacza bezkarności. Ku wolności zrób ten krok, mówią to ludzie prości.
A teraz wy! Uwaga!
Ku wolności wyswobodził nas Chrystus.
Ku wolności!
Duszy, ciała i umysłu.
Ku wolności!
Diabelskiego ucisku.
WZN, wojownicy,
a nie? Ku wolności wyswobodził nas Chrystus. Ku wolności duszy, ciała i umysłu. Ku wolności diabelskiego ucisku. WZN, wojownicy, a nie? No dokładnie, to jest to. Amen! Amen!
Ojciec, prosimy.